Missing someone with all your missing someone with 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 much you miss her, and you and you miss her, and you miss her, and you and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was do mojego biura. Jak widzicie, za mną troszeczkę się zmieniło. Nie zmieniło się super wszystko, więc to nie będzie taka metamorfoza, że wszystko wyniosłam, są zupełnie nowe rzeczy. Chciałam te zmiany dokonać tekstyliami, czyli jakieś dodatki, zasłony i tak dalej. I trochę zmianą klimatu, w sumie przez jeden, dwa meble i nieraz sposób ich ustawienia lub wysokości. Także nie są to jakieś metamorfozy, że wydałam nie wiadomo ile pieniędzy, bo też nie chciałam, wiecie, na biuro wydawać, wiecie, nie wiadomo ile kasy. Także kupiłam tak naprawdę nowe biurko, jedną komodę, którą już kupiłam jakiś czas temu, którą już widzieliście w filmach, i trochę dodatków. Muszę jeszcze kupić dywan, ale z tym czekałam właśnie, aż urządzę i zobaczę, jak to wygląda, żeby ten dywan dopasować, bo no nie byłam po prostu pewna. Także z tym się jeszcze wstrzymuję, najwyżej dywan pokażę Wam we vlogu. No i co? Zapraszam Was do mojej siedziby, do siedziby alissvlogchannel. Chodźcie. Pierwsza rzecz, jaką widzimy jakby po wejściu do tego pokoju, to jest ta największa komoda. Jest to system Besta, jeżeli Was to interesuje, bo często się o to pytacie. I to jest taki system, w którym możecie sami jakby modelować, czy chcecie wyżej, czy niżej. Mogłabym to zabudować do sufitu, yy, włożyć jakby, wiecie, wszystko zakryć, wszystko odkryć. Wybieracie sobie, czy chcecie drzwi, czy szuflady. No po prostu kombinacji jest mnóstwo. Są różne kolory frontów i obudowy, także szaleć można. I jakby ta komoda była ze mną od początku. I tutaj leżą wszystkie dokumenty, wiecie, tak naprawdę to było jedyne miejsce do przechowywania. I później zdecydowałam się na drugą komodę, ale te komody stały na ziemi i robiły wrażenie trochę takich ciężkich, E, oczywiście wiedziałam, że można kupić nóżki, ale nie mogłam się zdecydować, czy je chcę i jakie chcę. W końcu zdecydowałam się teraz, że chcę nóżki drewniane, pasujące po prostu do tego e, koloru obudowy. I słuchajcie, wygląda to o wiele lepiej. Wszystko, tak naprawdę wszystkie meble, które są na nóżkach, wyglądają lżej, nie są takie ciężkie. Co na pewno zauważyliście w moim salonie, ja mam kanapę, fotel na nóżkach, szafka R T V jest na nóżkach. Wszystko wygląda troszeczkę lżej niż takie meble położone na podłodze. Także teraz wygląda ona zdecydowanie fajniej. Troszeczkę ją przesunęłam do boku, bo była dosunięta do ściany. Nie ma potrzeby, żeby była dosunięta. Nie wiem jeszcze co tutaj, zobaczymy, co się zadzieje. Mam tutaj gołą ścianę. Jest parę pomysłów na to. Yy, może być na przykład tutaj jakaś tapeta z wzorem. Plakaty może nie bardzo, bo mam tutaj zaraz dwa plakaty, o których powiem. Yy, myślałam, że może tutaj jakieś lustro dekoracyjne. Zobaczymy. No wiecie, to jest taki proces, który trwa. Nie można wszystkiego naraz kupić, bo nie wiadomo, czy będzie pasowało, więc jakieś tam zmiany w przyszłości Wam pokażę. E, także tutaj mam dokumenty, trochę dekoracji. Kto pamięta literkę A, którą kupiłam jeszcze w Toruniu w T K Maxie? Idealnie się wpasowała w kolor, bo też zmienił się kolor. Mianowicie motywem przewodnim w tym pokoju jest drewno, zieleń, czarny i złoty. Czyli takie bazowe elementy. I tekstylia są na przykład właśnie zielone. Mamy tutaj takie zielone jakby organizery. Jest ta właśnie moja literka. Fotel jest żółty, więc fajnie kontrastuje. Fotel jest z Jyska. No i złote elementy. Tutaj na przykład ramka i zdjęcie z moimi dziewczynami. To jest ramka z H and M Home. Tutaj mam taki koszyczek jakby złoty i wszystko to jest jakby przemyślane. Tutaj nie ma srebrnych dodatków, tylko raczej złote i zieleń, a ta zieleń pojawia się też tutaj. Jak widzicie, doszły zasłony. Są to zasłony takie same jak w sypialni, tylko że zielone, w sypialni mam różowe. Takim delikatnym wzorem, fajnie się komponują. Obok powieszony w końcu po latach mój przycisk od YouTube'a na sto tysięcy subskrypcji, a teraz mamy już sto pięćdziesiąt jeden. <laughs> Także no fajnie, że w końcu wisi, zawsze gdzieś stał, nie wiedziałam, gdzie go zawiesić. No i teraz przy tych zmianach stwierdziłam, nie no, trzeba to powiesić. Poniżej mamy moją monsterę, którą rozsadziłam jakiś czas temu, nie wiem, z tydzień temu. I jedna jest w salonie, drugą postanowiłam postawić tutaj. I już pierwszy listek się pojawia, więc jestem zadowolona. I tak, ona jest w takim koszu i stoi na tej komodzie Alex, która była w poprzednim biurku.
Na razie ją zostawiam, bo jeszcze jej nie sprzedałam, ale się zastanawiam. Nie wiem, czy do końca mi ona tutaj pasuje, czy nie. Jeszcze na pewno parę rzeczy się tutaj zmieni, ale na razie są tam jakieś dokumenty, rzeczy, więc niech stoi i fajnie, po prostu podoba mi się to, że ta monstera nie jest na ziemi, tylko jest na podwyższeniu, więc możliwe, że kupię taki sam stołek, jak mam w salonie, tylko że czarny. Myślę nad tym. No i biurko. Wygląda tak. Kto pamięta, jakie biurko tutaj było? Było biurko dwuosobowe, jeden długi blat przez cały pokój i komoda Alex po środku. To trochę zmniejszało optycznie pokój i teraz na pewno jest tak przytulniej. Wiecie, no nie da się oszukać, że to biurko wcześniejsze było po prostu długie, duże i za duże dla mnie, bo skutkowało to tym, że był wiecznie bałagan, ponieważ ja siadałam po jednej stronie, a po drugiej leżały wszystkie papiery, coś co nie chciało mi się odłożyć, paczki, które przyszły i wiecznie na tym biurku był bałagan. Dlatego postanowiłam z niego zrezygnować i kupić sobie biurko nie małe, ale takie, że wiecie, jest jednoosobowe i nie zrobię na nim jakiegoś super bałaganu. Zdecydowałam się na biurko z Ikea, na które wcześniej w ogóle nie zwróciłam uwagi. Długo się zastanawiałam, jakie kupić. Nie chciałam całego białego, bo ten pokój jest trochę ciemniejszy klimatem. E, są białe fronty, ale jest trochę ciemniej. E, także to mi się bardzo podoba. E, I chciałam biurko czarne, z czarnym elementem. E, więc padło na to, nie pamiętam nazwy, ono ma takie tutaj małe szufladki i w tych szufladkach zmieniłam uchwyty na złote, tak aby pasowało wszystko do reszty dodatków, do ram od plakatów, do innych uchwytów. No zobaczycie, że ten element złota się tutaj przewija. Lampka też ma takie złote elementy tutaj i tutaj i jest też czarna, więc fajnie, fajnie pasuje do tego. No i tak, jeżeli chodzi o biurko, to jest dla mnie idealne rozmiarem, ponieważ mogę na nim spokojnie pracować, montować dla Was filmy, jednocześnie sobie rozłożyć jakieś kartki, czy czasami, wiecie, nie wiem, coś zapisuję w kalendarzu, mieści się drukarka, która jest idealna, bo nie jest wielka, uwielbiam ją. I ten blat jest wystarczająco głęboki, bo powiem Wam, że oglądałam też taką toaletko biurko z Ikea, no to się nie nadaje. To by było zdecydowanie, wiecie, za krótkie jak na biurko, także cieszę się z tej decyzji. Zostawiłam fotel na razie, możliwe, że kupię jakiś nowy, ale póki co on tutaj pasuje. No i tak, nie ma tych rzeczy za dużo, po prostu chodziło mi o to, żeby mieć biurko, które ma wystarczająco dużo miejsca do pracy na komputerze. Nie mam komputera stacjonarnego, więc nie muszę się martwić tutaj, wiecie, jakieś klawiatury i takie rzeczy, bo korzystam z laptopa. Mieści się drukarka, spokojnie mogę, wiecie, tutaj coś jeszcze porozkładać i to mi wystarczy. Nie potrzebuję też jakiegoś super dużo miejsca do przechowywania, bo mam te dwie komody. No i jeszcze ta, być może ona zostanie.
Tutaj mam takie dwie małe szufladki. Tutaj za dużo nie ma, jak widzicie, na razie włożyłam tylko tutaj jakiś sprzęt, moje GoPro, zapasowa bateria, ładowarka, mój dysk zewnętrzny, karta pamięci, o, karta z siłowni. <laughs> Niedługo wracamy na siłownię, więc fajnie. Niżej też widzę jakieś takie pierdoły, więc zrobię tutaj porządek. Tutaj mam rzeczy do GoPro. E, więc właściwie takie rzeczy jak sprzęt tutaj się znajdują, po które często sięgam, a nie są jakieś wielkie. Po drugiej stronie biurka widzicie właśnie jest drukarka. E, tutaj mamy tą moją palmę, która dochodzi do siebie po tym, jak ją troszeczkę zaniedbałam, ale są nadzieję, że się rozrośnie. I ona stoi na tym <laughs> starym stoliku nocnym. Jeden stolik musiałam wynieść z sypialni, bo tam stoi lustro. Um, I też mi się podoba, że tutaj jest ten kwiat, że ta zieleń fajnie kontrastuje ze ścianą. Zobaczymy, czy ta szafeczka tutaj zostanie, bo ja ją po prostu tutaj położyłam, bo nie ma gdzie jej indziej wstawić. Ale myślę, że coś innego się tutaj pojawi, albo po prostu y, ta palma pójdzie z powrotem na miejsce koło fotela. Nie wiem, zobaczymy. I ostatni kącik to jest ta ściana z plakatami, które już są tutaj no tak naprawdę prawie od początku. Są to plakaty z Desenio, ja je kupiłam sama. Bardzo podobał mi się po prostu ten efekt tych fal, wzburzonej wody. No i cytat: Feelings are much like waves, we can stop them from coming, but we can choose which one to surf, więc idealnie piękny cytat. No i tutaj mamy tą drugą komodę. Ona już jest mniejsza, jest to po prostu um, jakby jedna część tak jakby z tamtej, e, więc można sobie to wybierać i ja po prostu tutaj zrobiłam sobie szuflady. I tu są zapasy kosmetyczne, jak to mówią dziewczyny i moja siostra czy mama, sklep u Aliss. <laughs> A niżej też mam jakieś właśnie hybrydy i takie rzeczy. I ta szafka też jest na nóżkach. To wszystko wtedy wygląda lepiej, lżej. I tak, jak widzicie, tutaj też są złote uchwyty, złote ramy. Tu nawet znalazłam pudełka w Ikea, nie wiem, czy zauważyliście, które mają złote uchwyciki. Także starałam się w takich subtelnych rzeczach przemycić właśnie kolory i elementy, które tutaj się powtarzają, czyli złoto, zieleń, żeby to wszystko fajnie się komponowało. No oczywiście klamki od drzwi są no nie złote, srebrne, ale no one są takie w całym mieszkaniu, więc no nie będę zmieniać jednej klamki, wiecie, no już bez przesady. Tak samo karnisz jest srebrny, tak jak w, w innych pokojach. I to jest, słuchajcie, wszystko. Tak jak mówię, ta ściana jest jeszcze do zagospodarowania, coś tutaj wymyślę. Padł pomysł neonu.
Co myślicie o tym? E, szukałam już jakichś stron, które coś takiego robią, bo wiecie, wszędzie raczej jest coś takiego, że oni muszą to zrobić, wycenić, zaprojektować. E, także no musiałabym trochę poszukać, ale taki neon, Aliss Vlog Channel na przykład, <laughs> albo z jakimś, nie wiem, hasłem fajnym. Pomyślimy, zobaczymy, dajcie znać, co byście zrobili na tej ścianie. Może się wydawać teraz, jak jestem z tej strony, że jest szaro, że jest ciemno, ale to też dlatego, że nagrywam to już późnym popołudniem. Ale jakby druga strona i te jasne fronty w tych meblach powodują, że jest jaśniej. Jakby ten przód w ogóle tak bardzo mi się podoba, te zasłony bardzo dużo zmieniły, echo gdzieś zniknęło prawie, także jeszcze dywan dojdzie i tak naprawdę to będzie już wszystko i będę super zadowolona z tego biura. Już mi się chce tutaj siedzieć i montować dla Was filmy i zaraz siadam właśnie, bo dzisiaj już chyba trzy nagrałam, także Aliss szaleje. Koniecznie dajcie znać, jak Wam podobają się zmiany. Tak jak mówiłam, nie są to wielkie zmiany, bo tak naprawdę doszedł tylko karnisz i zasłony. Zawiesiłam przycisk, zmieniłam biurko, ustawienie niektórych mebli i to, że je podniosłam optycznie poprzez nóżki. Myślę, że właśnie dużo robią takie tekstylia, jakiś motyw przewodni, kolor przewodni, także na tym się skupiłam. Ja jestem bardzo zadowolona, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście najważniejsze, żeby mi się podobało. Nie w każdego gusta trafię, to ja tutaj jednak będę przesiadywać najwięcej, ale może ktoś szuka inspiracji na to, jak urządzić właśnie takie pomieszczenie, albo po prostu był ciekawy tych zmian. Pomyślałam, że jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda przy zasłoniętych zasłonach, bo jest wtedy po prostu ciemniej, więc możecie zobaczyć, jaki jest klimat wieczorem, jak już się ściemni. Oczywiście mam też u góry światło i wtedy robi się jaśniej. O, ale teraz możecie zobaczyć też to w trochę innych, innych barwach. No ja jestem naprawdę zadowolona, że wybrałam takie zasłony. One też są zielone, więc pasują do roślinek. No myślę, że to wszystko całkiem fajnie się, się łączy. No wiadomo, nie będę jakoś super <laughs> często zasłaniać tych zasłon. One są raczej elementem dekoracyjnym, ale może kiedyś jak będę siedziała tutaj wieczorem, to zasłonię. W każdym razie bardziej chodziło mi o dekorację, o zredukowanie echa w pokoju. No i wiecie, trochę jednak to zawsze ociepla pomieszczenie. Także tak to wygląda. No, ja jestem naprawdę zadowolona. Samo to biurko moim zdaniem robi robotę. Parę małych dodatków i to tyle. A z tą jedną lampką to już w ogóle taki jest, wiecie, półmrok klimatycznie. Ja zaraz zasiadam do montażu tego filmu, więc odsłonię sobie zasłony, ale pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze, jak to się prezentuje, jak jest ciemniej.
Także ja już dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Jak tylko będą jakieś nowe rzeczy tutaj, jakieś zmiany, to pokażę Wam na pewno we vlogach. A teraz ja się z Wami już żegnam, także do zobaczenia, buziaki, pa!
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.